Witajcie w recenzji Brickheadsów z Lego Harry Potter. Jak widzieliście w poprzednim haulu czy holu na moim kanale, to był właśnie w tym haulu ten Brickheads z Harry'ego Pottera z Lego Store'u Wrocławia. Kupiłem mi, bo one mi się tak zawsze podobały, bo nie mam żadnego Brickheadsa. Mamy tutaj Harry'ego Pottera, znajdzie się Hermiona i też znajdziemy tutaj Rona i samego Rubeusa Hagrida. I tutaj wam pokażę bok. Tutaj kolejny, nic ciekawego. I ostatni bok. O, tu jest ciekawe bardziej. Tutaj tył i przód. I zestaw jest przeznaczony od 10 lat, numerek 40495 Harry Potter, Hermione, Ron and Hagrid. Ok, więc teraz otwieramy. Otwieramy. Ok, sam zestaw już otworzony. Zawartość wysypana, małe paczuszki. Mini paczuszka 1. W ogóle ona jest taka mini. Bardzo malusia. Mini paka numer 3. Instrukcja do Harry Pottera. Kolejna mini paczka numer 1. Paczka numer 2 mini. I paczka numer 4 mini. I tutaj mamy instrukcję do Rubeusa Hagrida, do Hermiony Granger i do Rona Weasleya. Więc ja się biorę za budowanie i zaraz się widzimy. Dobra, więc już mamy sam zestaw już ogólnie tak złożony. Tutaj widzicie puste pudełko bez niczego. Teraz jeszcze wam znowu tył pokażę. Pudełko i znowu przód. I teraz same minifigurki. Najpierw zacznijmy od tej pierwszej, którą zbudowałem, Harry Potter. Ma tu takie fajne duże oczy przez okulary. Ma tu taki stroik, znak N, błyskawicy. Ma właśnie fajne te włoski, ma różdżkę, ma taką podstawkę dużą. Tył, tył, nic ciekawego. I to tyle z Harrym Potterem. Teraz przejdziemy do drugiej minifigurki, którą zbudowałem, i to jest Hermiona Granger. Tutaj. Ma taki sam strój jak Harry, Gryffindor. Tutaj ma taką różdżkę inną niż Harry. Ma takie długie brązowe włosy. Też ma taką samą podstawkę. Tylko ona ma takie mniejsze oczy. O, widzicie, ma mniejsze oczy. I to by było tyle z Hermiony. Teraz przejdźmy do drugiej, trzeciej, którą zbudowałem, czyli Ron Weasley. On ma taką samą jak Harry, tylko Harry ma ciemniejszą, a on ma jaśniejszą, też taką samą koszulkę, rude włoski, takie oczka jak Hermiona, tutaj taki sam tył i rude włosy.
I podstawka tak samo. Teraz najciekawsza chyba w tym wszystkim minifigurka, czyli figurka Hagrida. Ma on parasolkę oczywiście. Tutaj ma brodę, takie same oczka jak Harry. Tutaj ma inny akurat strój. Tył. Ma podstawkę inną tym razem. Inną. I to jest największa minifigurka. No zobaczcie, w porównaniu do tych, to jest mutant. No. Pokażę na Weasleyu i na Hermionie. No patrzcie, przecież Ron, Weasley, Hermiona i Harry są tacy sami, a Hagrid to mutant. Ale okej, więc to było na tyle. Żegnam się z wami, pa pa.